Pierwszy wrześniowy weekend okazał się bardzo pracowity dla konińskich strażaków, policjantów oraz prokuratury. Zaczęło się w sobotę, kiedy ze znajdującego się na trzecim piętrze oddziału chorób płuc konińskiego szpitala wyskoczył pacjent.
Leżał na oddziale w pokoju z innymi pacjentami. W pewnym momencie pielęgniarka, która pełniła dyżur, usłyszała dzwonek z tego pokoju. Udała się tam i pacjent, który leżał obok, stwierdził, że słyszał szuranie łóżka. Właśnie pacjenta, którego pielęgniarka nie znalazła na swoim łóżku.
Rozpoczęły się zatem jego poszukiwania. W pewnym momencie personel zorientował się, że w sali było otwarte okno, a roleta zsunięta na około 3/4 jego wysokości.
Po poszukiwaniach okazało się, że mężczyzna najprawdopodobniej wyskoczył z okna, które było uchylone. O 12:20 lekarz na miejscu pod oknem znalazł tego pacjenta, stwierdził zgon.
Obecnie prokuratura prowadzi postępowanie wyjaśniające w sprawie i zleciła sekcję zwłok mężczyzny.
Pacjent pochodzi z naszego rejonu i był w wieku 72 lat.
W niedzielę natomiast działo się jeszcze więcej. Krótko przed południem służby otrzymały wezwanie w okolicę ulicy Działkowej, gdzie doszło do śmiertelnego potrącenia człowieka przez pociąg.
Najprawdopodobniej mężczyzna przechodzący przez tory nie zauważył nadjeżdżającego pociągu, wtargnął pod ten pociąg. To był pociąg relacji Poznań-Koło. Około godziny 11:40 poniósł śmierć na miejscu.
Jak początkowo przypuszczano, nie była to zatem próba samobójcza.
Tak wynika z relacji maszynisty.
Potrąconego mężczyznę szybko udało się zidentyfikować.
Ustalono, że jest to mężczyzna pochodzący z okolic Konina w wieku 60 lat.
Prokuratura standardowo wszczęła śledztwo w sprawie nieumyślnego spowodowania śmierci, a odpowiedzi na kilka pytań z pewnością da zaplanowana na ten tydzień sekcja zwłok mężczyzny. Kolejne dwa wyjazdy strażaków związane były z wodą. Najpierw zastępy udały się do bazy nurkowej w Honoratce.
Otrzymaliśmy zgłoszenie, iż jeden z nurków nie wypłynął na powierzchnię wody. Dyżurny Straży Pożarnej natychmiast zadysponował na miejsce zdarzenia strażaków z jednostki ratowniczo-gaśniczej nr 1 z łodzią, strażaków z jednostki ratowniczo-gaśniczej nr 2, gdzie funkcjonuje specjalistyczna grupa ratownictwa wodno-nurkowego oraz druhów z OSP Ślesin i Wąsosze również z łodziami.
Jak się szybko okazało, nie musieli korzystać z zadysponowanego sprzętu.
Po przybyciu na miejsce zdarzenia w trakcie rozpoznania osoba, która była poszukiwana sama, wyszła z wody. Na tym działania zakończyliśmy, wróciliśmy do bazy.
Równie szybko i także ze szczęśliwym finałem zakończyły się działania popołudniowe.
Otrzymaliśmy informację od kolegów z policji, że właśnie istnieje podejrzenie, że osoba mogła wpaść do wody. Dlatego też tutaj były zadysponowane siły i środki właśnie z JRG numer 1 oraz OSP Chorzeń, lokalnej jednostki. Zdarzenie miało miejsce w dzielnicy Chorzeń przy przeprawie promowej i po przybyciu właśnie zastępów Straży Pożarnej też w trakcie rozpoznania okazało się, że mężczyzna odnalazł się cały i zdrowy.
Poza tym strażacy wyjeżdżali jeszcze do pożarów traw, m.in. w Kawnicach przy torach i nad zalewem w Karsach.